Witajcie, drodzy widzowie tego kanału. Właśnie wróciłem z wakacji i mam całą masę pomysłów, jak można rozwinąć serię Minecraft Summer. Jako iż jest 20. odcinek, czyli kolejny kanałowy jubileusz, pozwolę sobie nagrać taki, a nie inny materiał. Chciałbym przede wszystkim zacząć od tego, że ten kanał jest prowadzony z pasją do opowiadania historii. Wzorowanie i inspiracja są czerpane z najlepszego kanału na YouTubie, czyli DC Studio. Jak dobrze wiecie, kanał ten ma swojego Patronite, by zrobić fabułę, jakiej jeszcze nie było. Więc jako iż jestem jednym z patronów, zachęcam was bardzo gorąco do wspierania kanału, a jeśli nie możecie, to bądźcie aktywni na kanale. Nie mówię wam tego po to, by robić reklamę, a po to, by wam powiedzieć, że wychowałem się na DC Studio, niegdyś jeszcze Drollercaster, i nie chciałbym, by się ten kanał skończył. A teraz troszkę o Minecraft Summer. 20. odcinek to już jest dla mnie naprawdę wielkie osiągnięcie. Jak tylko odpocznę po długiej drodze do domu, zrobię dla was maraton dla dobrego powrotu. Chciałem wam też z całego serca podziękować, jak ta seria się przyjęła na kanale. To, ile wyświetleń i ile łapek w górę widzę pod filmami, sprawia mi ogromną frajdę, bo wiem, że ktoś, kto jest po drugiej stronie monitora, ogląda to, co tworzę i wspiera mnie w tym. Tak samo dużo pozytywnych i motywujących komentarzy widziałem pod odcinkami. Jestem wam za to naprawdę bardzo wdzięczny, bo takie komentarze naprawdę motywują do dalszego działania. Od mojej 6-miesięcznej przerwy Minecraft to był strzał w dziesiątkę. Pomysł na Minecraft Summer i samo realizowanie serii dawało mi dużo satysfakcji. Moja fabularna postać Dexteriusz poznał w tej serii niezwykle ciekawych ludzi, wielu mądrych i szlachetnych przyjaciół. Wiele też się od niego odwróciło. Dawniej znany Dexter popełnił kilka błędów, przez co niektórzy jego przyjaciele albo stali się jego wrogami, albo odeszli od niego na dobre. Kilku przyjaciół również odeszło z tego świata. Dexteriusz ma na karku całą masę przygód, którymi zawsze się z wami dzielił. A teraz? Jesteście gotowi na jeszcze lepsze przygody? Jesteście gotowi na nowe magiczne krainy? Na Króla Lwa? Krainę magii? Świat Śródziemia? Krainę smoków? A nawet galaktyczne przygody? Jeśli tak, to wyczekujcie niezwykłych przygód na Minecraft Summer. Jeśli się uda, to zrobię dla was jak najwięcej odcinków do końca wakacji. A więc pytam jeszcze raz, czy jesteście gotowi stać murem za Dexterem, walczyć u jego boku i przeżywać najlepsze chwile tego kanału? Minecraft Summer już wkrótce.